Cześć! Dzisiaj wybieram się na zdjęcia nie do lasu, a idę na miasto. Ostatnio robiłam już podejście do zdjęć miejskich. Bladym świtem o poranku wybrałam się na zdjęcia, ale ponieważ dużo robiłam zdjęć jednak przez ostatnie półtora roku, właściwie prawie tylko zdjęcia krajobrazowe, zdjęcia przyrody, więc chcąc nie chcąc podświadomie i tak zrobiłam zdjęcia, które się bardzo mocno koncentrowały na przyrodzie. Dlatego pomyślałam, że pójdę dzisiaj na zdjęcia w takie miejsce, gdzie przyrody jest bardzo mało. Idę na Plac Zbawiciela w Warszawie, stamtąd będę szła dalej w kierunku centrum, żeby cały czas być w mieście. Nie wiem, jak te zdjęcia mi wyjdą, dlatego że robienie zdjęć i kręcenie filmów naraz w jednym momencie, w miejscach, gdzie jest dużo ludzi, dużo samochodów, jest duży ruch, może być nieco problematyczny. Być może okaże się, że bez GoPro w ogóle tego się nie da jakoś ogarnąć. A może coś wymyślę. Zobaczę. Robię takie pierwsze podejście, pierwszą próbę. Może się okazać, że dobrze mi z tym pójdzie, a jeżeli nie, to zacznę oszczędzać na GoPro. Pogoda jest przepiękna. To co? Idziemy na Plac Zbawiciela. Plac Zbawiciela dzisiaj dosyć pusty, ponieważ Warszawa latem pustoszeje. Dzisiaj mam ze sobą Sony 6400, ponieważ on do takich zdjęć w mieście moim zdaniem znacznie lepiej się nadaje. Mam tutaj takie jedno miejsce z góry upatrzone i dzisiaj mam zamiar zrobić nim zdjęcie. Już tam zdjęcia robiłam z tego miejsca, więc wiem, że one dobrze wychodzą, aczkolwiek to była zupełnie inna pora roku i zupełnie inne światło. Więc tak do końca pewna tego nie jestem. Tutaj za mną jest fajny kwietnik. On może nie jest sam z siebie bardzo piękny i nie jest ustawiony w takim super fajnym miejscu, ale jeżeli się go wyciągnie na pierwszy plan, a tak mam zamiar zrobić, ulica cała zaczyna schodzić się takim mocnym skrótem perspektywicznym, zaczyna się robić zbieg, perspektywa która zbiegająca się w jednym punkcie i zaczyna to nabierać sporej dynamiki. Więc fajnie ten kwietnik kontrastuje się z tą dynamiczną perspektywą budynków, miękkie rośliny, te twarde budynki, perspektywa kontra na pierwszym planie ten taki duży kwietnik. Mam nadzieję, że to dobrze wyjdzie.
Bramy. Bramy moim zdaniem są przereklamowane. Fajnie wyglądają, jak się w nie wchodzi. Fajnie wyglądają, jak się człowiek tak ustawia do zdjęcia, ale rzadko kiedy tak naprawdę brama daje jakiś taki super fajny efekt. Jest po prostu ciemno, na końcu jest światło i tyle. I z jednej strony, i z drugiej. No pomijam już to, że tutaj jest jakaś budowa, bo to też można wykorzystać czasem fajnie, ale jakoś nie mam wrażenia, żeby ta brama była fajna. I podobne wrażenie mam też z innymi bramami, <laughs> matko. Czasem trafi się jakaś fajna brama, ale mimo wszystko dla mnie, tak jak ja patrzę, dla mojego oka, dla tego, co ja potrafię tam wypatrzeć, to jednak ta brama trafia się rzadko. Taka naprawdę fajna, ciekawa, interesująca. Wygląda na to, że jak zwykle wyszłam na zdjęcia za wcześnie. Zawsze wydaje mi się, że powinnam mieć pewien margines, żeby się zorientować w sytuacji, rozejrzeć i tak dalej. I bardzo często kończy się to tak, że wychodzę za wcześnie. Plan był taki, że przyjadę do miasta i będzie zachód słońca. I budynki pięknie się rozświetlą złotym słońcem. Jak wychodziłam z domu, to właśnie takie słońce na niebie było. A w tej chwili jest zaciągnięte niebo i te chmury są takie czarne. Więc może nawet się okazać, że będzie deszcz, bo jest bardzo parno. Nie jest tak bardzo gorąco, ale jest bardzo bardzo taka duszna pogoda. Tutaj dosyć fajne jest miejsce, bo zbiegają się ulice ze sobą. Narożniki tych ulic też mają dosyć fajne rzeczy, bo są one takie pozaokrąglane i bardzo ładnie dzisiaj się ułożyło światło, które jest ciepłe, miękkie, bardzo przyjemne dla oka.
Troszkę mi się nudzi czekanie na zmrok, więc póki co zmieniłam sobie obiektyw. Mam ze sobą, wzięłam tak awaryjnie. Właściwie to nie planowałam go używać, ale tak wrzuciłam do plecaka. Mam awaryjnie Heliosa 44, więc niby 50, ale po założeniu do tego Sony 6400 to tam mi wychodzi 75 czy nawet trochę więcej. Więc myślę, że na czas oczekiwania sprawdzi się znakomicie. I teraz żałuję, że nie mam mojego małego statywiku. Następnym razem Wam pokażę, jak wygląda mój fajny, mały statywik, który świetnie w takich sytuacjach się sprawdza, bo te rozkładanie nóg jest mega niewygodne. Jednak zanim dotarłam do centrum, zaczął się już robić zmrok. Troszeczkę byłam już zmęczona wyszukiwaniem tematów takich szerokich budynków i postanowiłam wyszukać sobie jakieś zdjęcia, które skupią mnie bardziej na detalu. Zdjęcia w mieście rzeczywiście okazały się dla mnie dosyć trudne ze względu na samą technikę ich robienia. Ale chyba jednak nie będę się poddawała, chyba zrobię jeszcze kilka prób, kilka podejść. Zwłaszcza, że trafiłam na przykład na takie miejsce. Te idące paski, te odbijające się światła, te kolory, które tutaj są, jakoś tak natchnęły mnie nową nadzieją. Może po prostu muszę lepiej wybierać miejsca na zdjęcia.
Z tego wszystkiego nie zdążyłam się z Wami pożegnać. Dlatego żegnam się teraz. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie i do następnego razu. Pa!